Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, proszę Państwa, zaczynam od trzech pików, 2 z 3, 85+. Zobaczmy, co nam wyleci. I mamy na początku tutaj, no nie za ciekawie, nie za ciekawie, bo dwie karty 85 musimy sobie wziąć. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji tego kanału, łapki w górę. Ja otwieram kolejnego pika i sprawdzamy, co tu jest. Jest to. O kur... O putejasz! Co? Co? Ej, nie, to nie jest ustawione, to nie jest ustawione. Putejasz? Nie! Nie, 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 nie. O kurde, co tu się wydarzyło? Ja pierdzielę. Putejasz 2 miliony! Co ty gadasz? Co ty gadasz, Putejasz z tego pika za 2 miliony? Ja pierdzielę, ale oddało, ty, aż gra się zawiesiła. No to kurde, trzeci pik, ale nie, to kolejny to leci. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Putejasz nam wyleciała. Ja pierdzielę. Ty, no tego się nie spodziewałem kompletnie. Chcę otworzyć pika tutaj za tego, jak to się zwie? Za FUT Champions. Tutaj jest o za 4 wygrane. Mamy już 5. 1 z 3 La Ligi. I tutaj też możemy coś fajnego trafić, więc wydaje mi się, że możemy sobie to otworzyć. Tylko nie wiem, jaki to jest overall, czy nie. O, 93+, co ty gadasz? Pierwszy pik, otwieramy. Lewandowski, ej, spoko, spoko. Drugi pik. I mamy Hjulmand i trzeci. <laughs> Co ty gadasz? Ja pierdolę. Co? Na jednym odcinku, chłopie, Bellingham <laughs> i Putejasz. Nie, o chłopie, to się nie dzieje. To się nie dzieje. Bellingham, chłopie, i Putejasz. Nie, tego nie grali. Dobra, więc teraz sobie pytanie, jak ja mam to wszystko ułożyć? Przecież tu mamy Putejasz, mamy Bellinghama. Ja pierdzielę, co to teraz mi dało? Jak ja mam to ułożyć w ogóle? Chyba ja muszę, no muszę grać wąsko. Ja zrobiłem w ogóle w międzyczasie w ogóle, widzowie, Antonego sobie wrzuciłem w fioletową ewolucję. Ale no sorry Antona, ty będziesz musiał iść na ławkę. Wydaje mi się, że ja tu muszę iść, widzowie, w formację o 4-2-2-2. Coś takiego. I będziemy musieli grać tak, tutaj tak i chyba o, coś takiego będziemy musieli grać. Co to jest za odcinek, chłopie? Zostaw naprawdę łapkę w górę za to. Subskrybuj ten kanał. Ja jeszcze otworzę jakieś tam paczki, co są w tym SBC, ale to jest po prostu... Ja pierdzielę, powalone. Co tu się właśnie wydarzyło? Nie wiem, chyba takie coś zrobię. Co to jest za skład w ogóle? Ja pierdzielę. Dwie karty 97 plus trafione. No dobra, no to otwieramy teraz paczkę 100 kart piłkarskich. Ja już, no, nie da się nic, no, walić, walić, że to na to, co nie ma. Ja już rozbiłem bank, ja pierdzielę, no. Co tu się wydarzyło? Ja chciałem na szybkości zagrać ten mecz w ogóle FUT Champions, żeby właśnie dać wam jeszcze, bo w ogóle nie miałem w planach w ogóle wrzucać jakiegoś meczu w tym odcinku, tylko same paczki. Ale ty, no chyba będę musiał zagrać tymi dwoma kartami, bo nawet tą tutaj już nie testowałem, tylko od razu już zagrałem sobie meczyk, nie testowałem jej właśnie, bo stwierdziłem, że ją przetestuję sobie na odcinek, ale że jeszcze będzie ten pik. Co tu się wydarzyło? Trafiłem Trafiłem. Co ja trafiłem w ogóle? Dobra, i jeszcze mamy z paczek 4 komba 85+. Otwieramy pierwszego. Nie mamy walkout, znaczy mamy walkout, nie mamy totsa, to chciałem powiedzieć. Więc przechodzimy sobie do drugiej paczki. Tutaj dostaliśmy Renard i Karczu i mam wrażenie, że Renard cały czas dostaje. Ale no, nie wiem, co tu może przebić tak naprawdę to, co ja trafiłem. Yamal, Rafinha i kto tam jeszcze był? I Mbappe tak naprawdę. Tutaj zaczynamy od Gündogana 87. I kto z tym Gündoganem do nas przyjdzie? Jaki toc? Zobaczmy. Gündogan przyprowadza do nas... Kim ty jesteś? Courtois! Ej, fajnie, fajnie, bo chciałem przetestować tego Courtois. Fajnie. Fajnie, fajnie, więc sobie też Courtois wrzucimy zaraz do składu za Buffona. Zobaczymy, jak broni Courtois. Bo pamiętam, że jego karta 90, nie pamiętam jak lekkoatletyki chyba, to naprawdę bardzo dobrze bronił, sprawiał nieraz problemy. W trzeciej pace niestety nie mamy walkout. Kurde, co ja mam z tymi walkoutami? Nie mamy Totsa. Dostaliśmy tutaj Kimmicha tylko i Gabriela, więc tak naprawdę jakbyśmy nic nie dostali. I otwórzmy ostatnią paczkę i zobaczmy, czy... No nie będzie niebiesko, nie będzie niebiesko, ale ja nie mogę narzekać, ja nie mogę narzekać, bo oddało mi znakomicie. No i ułożmy to teraz i przechodzimy do meczu w FUT Champions. Dobra, więc skład ułożony, mamy coś takiego, no jest crazy tak naprawdę, jest crazy. Jeszcze dajmy sobie styl gry Alexi Putellas, dajmy sobie też jej, dajmy jej sobie Jastrzębia. No i zobaczmy, jak to będzie śmigało w pierwszym dzisiejszym meczu. No to zobaczmy skład rywala, z jakim się zmierzymy. Jest tutaj Thuram, Davis trafiony. I tak naprawdę to tyle. W ogóle też tego Riberiego zagrałem nim ile z 3-4 mecze i chłopa musiałem dać na ławkę, bo po prostu nie pasuje mi do składu. To jest ładnie Putellas. Jakie ona ma w ogóle playstyle? Ma driveny, ma... Ja pierdzielę, co ona ma? Ona ma... Ta Putellas na tym SPO, o Jezu, ona chyba będzie... To jest najlepsza SPO na tego, w tej grze. Nie wiem, czy jest jakiś inny, lepszy SPO. Ona ma takie playstyle idealne. O, teraz Harry Maguire pięknie to zrobił, ale brawo Courtois. Dobra, podanie do Putellas, Putellas, Putellas. Zróbmy coś takiego. Ajajaj, nie pykło mi teraz. No, brawo Courtois, to mogło być tutaj 1-0 dla przeciwnika. Musimy się trochę obudzić, bo w tej obronie trochę zamulamy. Chociaż teraz wam powiem, że teraz jak tak myślę i patrzę na ten skład, to kurde, tak naprawdę mogę wymienić tego Barellę, mogę wrzucić Mateusa na ławkę. W środku będzie Bellingham z Putellas, a damy sobie na skrzydła Antonego i kogo? I Riberiego, a wtedy na ataku będziemy grali Vini, Mbappe. Ty, to jest w sumie plan, a tym 4-4-2 dobrze mi się grało.
I lecisz Bellingham, to jest nasza szansa. Bellingham, Bellingham, daj fajną piłkę, ale żeś dał. Właśnie masz ping passa, żeby idealnie zagrać pod nóżki. Ty grasz prosto w obrońcę. Brawo Courtois. Ej, Courtois na razie cały czas nas ratuje. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, bo ten Courtois naprawdę, mówię, że on sprawiał mi problemy nieraz. Teraz może być, kurde, bramka, bo tak pod nogi dostał. Nie no, Courtois po raz kolejny. No i wsadził mi w końcu bramkę. 96 jakaś babeczka mi strzela bramkę. No kurde, nie wiem, ciężko mi wyczuć tą formację, tak szczerze. Chyba zrobimy tak, jak mówiłem, że właśnie zagramy 4-4-2. Po prostu będziemy mieli takich dość ofensywnych SP-ków. Teraz poczekaj, bo może aj, myślałem, że Drivenkę zasadzimy Putellas. Ładne teraz podanie od Putellas, tylko Vini, teraz musimy to jakoś fajnie zrobić. Vinicius, podanie do Putellas, Putellas broni to. Broni to, nie wiem kto tam, chyba na bramce Rulli był. Jeszcze jedna akcja. Pyk, Mbappé, Vinicius, Vinicius, ale żeś podał, kurde. No weźmy, zróbmy zmiany teraz w tej, od razu na drugą połowę i przejdźmy na 4-4-2. Mbappé, pierwsza sytuacja, podajemy do Ribery'ego, Ribery broni to Rulli, ale no już coś tutaj od razu w pierwszej minucie sprawiamy zagrożenie, sorry. Możemy zagrać właśnie do Anthony'ego, Antony z Bellinghamem, Bellingham, Bellingham. Chciałem spróbować jakiegoś power shota, uderzyć coś, bo pamiętajmy, że on też ma, teraz wybiegłem trochę za bardzo pacho, ale dobra, opłaciło się jednak. Możemy tutaj szukać jakiegoś zagrania, pyk, Bellingham, możemy dać ping passa fajnego, pyk, Vini, tutaj żeby ktoś nam wybiegał, na przykład Putellas, nie, to Antony był, <laughs> sorry, pomyliłem cię, Antony z Putellas. Nie, no jak? Co jest, karny? Karny? Wolny, ale czerwona kartka dla Maguire'a? Co ty gadasz? Za co? Przecież tam była walka bark w bark. Nie no, zostałem oszukany teraz. Brawo Kunde, Antony, wybij to, proszę cię, Antony, Antony, co ty robisz, człowieku? 2-0 w dupę. No nie mogę wyjść, bo chcę tego pika 1 z 5 czy coś tam właśnie za rozegranie po prostu 15 meczy. Ale my to jeszcze możemy strzelić bramkę, tak? Tutaj 2-0 to jest, daje niebezpieczny wynik, tylko no musimy się ogarnąć. No i mnie rozklepał jak dzieciaczka, 3-0. No już tego meczu nie wygramy, ale mówię, dograjmy go do końca chociaż. No i dobra, przegrałem 6-0, nie pokazywałem wam tych bramek, bo nie było sensu tak naprawdę.
No i no nie możemy tak skończyć, tak? Musimy to ułożyć jakoś normalnie. Zobaczę, jakie oni mają w ogóle kurde role na tym SP-ku. Czy oni mają właśnie... Co wy tu macie? SP, cofnięte, ok, rozgrywająca. Ty jak masz? Ty masz tak samo. Dobra, wiem, jak już to sobie poukładam i przechodzimy do drugiego meczu. Dobra, ułożyłem to w taki sposób, no i musicie przyznać, że ten skład wygląda mocarnie. No i spróbujmy teraz wygrać w ogóle. Jaki ja mam bilans? 5-4 chyba? 5-4, dobra. Zagramy jeszcze jeden meczyk i następne 5 meczy chyba sobie zagramy na strumyku jutro, dlatego zapraszam, wbijajcie. Godzina, nie wiem jeszcze która, ale zapraszam. No to mamy tutaj skład tego przeciwnika naszego i ma trafionego Mbappe Totti. No ciekawie, ciekawie się zapowiada. Nasz skład też niczego sobie. No i zobaczmy, jak teraz ten środek pomocy będzie wchodził, bo miałem na cofniętym rozgrywającym, a teraz dałem im obojgu na rozgrywającym, więc właśnie o, będziemy widzieć takie właśnie obrazki jak teraz, że Putellas jest tak bardzo wysoko właśnie. I to jest fajne, bo ona ma fineski, ma driveny, więc tutaj powinna sieknąć coś. No, Vini? Aj, broni to Alisson. A to tak naprawdę jest nasza jakaś pierwsza dobra sytuacja w tym meczu. Tak to na razie wymiana cały czas w środku pola. Teraz może Putellas, drivenek i wpada to, Putellas. Mamy pierwszą bramkę nią strzeloną. No i też prowadzimy w tym meczu. Ładne podanie od Anthony'ego, ale Ribery tak to spierdzielił. Ulala, Mbappe, Mbappe, ale teraz wykończenie Kyliana 2-0. Jeju, Putellas, Putellas, Putellas i faulowana, wywalczyła rzut karny. No i mamy szansę teraz na strzelenie bramki na 3-0. Kto podejdzie do karnego właśnie sfaulowana. Putellas, strzelamy tam, gdzie zawsze Putellas i mamy 3-0. Bellingham może power shot? Ajajaj, dobra próba, broni to Alisson. No właśnie, kurde, dawno power shotów nie strzelałem w tej grze, dlatego chciałem przetestować, jak to chodzi. Przeciwnik postanowił wyjść, więc mamy zwycięstwo numer 6, o jeśli nie tak, chyba 6. I zobaczmy, czy pika nie dostajemy teraz przypadkiem też za 6 winów? Tak mi się wydaje, że za 6 winów też możemy dostać pika. I zobaczmy, chyba nie, jednak nie dostaniemy. A gdzie to jest w ogóle? Żebym wiedział, za ile tutaj dostanę. W sumie, kurde, to jest sezonowe, gdzie to jest w ogóle? Kurde, ty, no nie pamiętam, gdzie to było. Tu chyba gdzieś to musi być, tak, to jest tu. Za 8 dopiero dostaniemy. No dobra.
Dobra, dobra, czyli jeszcze dwa winki i dostaniemy kolejnego pika 1 z 3, a za rozegranie 15 dostaniemy 1 z 5. No tutaj tego nie zdobędziemy, bo nie będziemy mieli wygranych 15, ale nie jest źle, nie jest źle. Także co mogę powiedzieć, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się chyba tak gdzieś o 18 na strumyku. No i takim składem będziemy kończyć FUT Champions. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, na razie i cześć.